Oblicz wszystkie asymptoty funkcji f od x. F od x równa się x minus 1 przez x plus 3. Mamy tutaj do czynienia z funkcją homograficzną, inaczej nazywaną funkcją wymierną. Jej wykresem jest hiperbola, zatem spodziewamy się jednej asymptoty pionowej i jednej poziomej. Aczkolwiek wyliczmy to za pomocą granic. Ok, zaczynamy od dziedziny, czyli x minus 3 nie może być równe 0, zatem x nie może być równe minus 3, ponieważ spowoduje to wyzerowanie się mianownika. Jedynym punktem podejrzanym o istnienie asymptoty pionowej jest właśnie punkt, który został wyrzucony z dziedziny, czyli minus trójka. Zatem liczymy granicę, gdzie x zmierza do minus trójki. Napotkamy tutaj na sytuację zera w mianowniku, czyli zmusza nas to do liczenia granic prawo- i lewostronnych. Czyli jeśli w miejsce x podstawimy liczbę, która jest nieznacznie większa od minus trójki, tak zwane minus 3 ze strony prawej, w mianowniku dostaniemy troszkę większą liczbę od zera, czyli 0 ze strony prawej i minus 4 dzielone przez 0 ze strony prawej daje nam minus nieskończoność. Z kolei jeśli x będzie zmierzał do minus trójki ze strony lewej z naszej funkcji, w tym momencie góra nadal jest minus czwórką, aczkolwiek dół jest już zerem ze strony lewej, czyli troszeczkę liczbą mniejszą od zera. Dwa minusy dają oczywiście plus i w momencie, kiedy tą minus czwórkę podzielimy przez 0 ze strony lewej, dostaniemy granicę w postaci plus nieskończoności. Ok, więc wiemy już, że x równa się minus 3 jest asymptotą pionową naszej funkcji. Jest to asymptota obustronna, ponieważ wyszło zarówno z prawej, jak i lewej strony minus trójki. Ok, przejdźmy do asymptot ukośnych i poziomych. Wzór na A, tu przepraszam, tu miał być x. Wzór na A to jest granica, kiedy x zmierza do plus lub minus nieskończoności z f od x przez x, czyli naszą funkcję dzielę przez x, czyli mnożę przez odwrotność, czyli da nam tutaj x kwadrat plus 3x w mianowniku. No jednym z takich najpopularniejszych motywów liczenia granic jest wyciąganie najwyższych potęg przed nawias. Zróbmy to, czyli w tym momencie mamy 1 plus 3 przez x w nawiasie. To się skraca z kwadratem, góra dąży do jedynki, dół z kolei ze względu na ten x dąży do nieskończoności plus lub minus, w zależności z jakim znakiem ją wstawimy, zatem wynik tej granicy to 0. Wzór na b z kolei To również granica z f od x minus ax, gdzie a to jest współczynnik, który wyliczyliśmy wcześniej, więc tutaj nie jest to jakiś magiczny parametr. W naszym przypadku jest to współczynnik a równy 0, więc w zasadzie zostaje sama nasza funkcja. Również wyciągamy przed nawias z góry x, z dołu x. X się kasują. Wszystko, co ma x w mianowniku, dąży do zera, więc mamy 1 przez 1, czyli 1. Podstawiamy wyliczone współczynniki a i b do naszej funkcji liniowej. Zostaje nam y równa się 1 i to jest asymptota pozioma, również obustronna. Na końcu wykres dla ciekawskich, czyli nasza funkcja ma dwie asymptoty. Jest to asymptota pozioma w minus jedynce i pionowa w minus trójce. Zwróćcie uwagę, że nawet na podstawie samych asymptot można w miarę fajnie odwzorować wykres, czyli dla minus trójki ze strony lewej wykres zacznie się od góry, od plus nieskończoności, dla minus trójki ze strony prawej wykres zacznie się od minus nieskończoności, czyli dodatkowo mamy asymptotę tutaj w postaci jedynki, więc nasz wykres będzie szedł mniej więcej w ten sposób. No, można zwrócić uwagę na to, że miejsce zerowe ma tutaj w jedynce, czyli tutaj ta nasza funkcja, powiedzmy, że pójdzie mniej więcej w ten oto sposób. Warto zawsze oczywiście podpisać osie. Można też podpisać równania asymptot, czyli y równa się 1 i x równa się minus 3. Ok, tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę.